Dzień 18. Moje życie przemija, jestem jak popiół i dym, a jednak jest we mnie jeszcze tyle pychy i zarozumiałości. Życiowym zadaniem każdego człowieka jest jego ludzkie dojrzewanie. Powinien on być zdolnym do udziału w miłości Boga w niebie i do odwzajemnienia tej miłości. Wielką rolę odgrywa w tym ćwiczenie i umacnianie cnót, wartości duchowych i dobrych cech charakteru. Dobry rachunek sumienia pokazuje jednak czasem, że jest w nas jeszcze wiele słabości i wad, a niekiedy nawet nałogów. Szczególnie niebezpieczne wśród nich są pycha i zarozumiałość. Trudno całkowicie zlikwidować te chwasty z ogrodu życia wewnętrznego, ale regularnie i konsekwentnie pilnować samego siebie może ograniczyć wpływ tych przywar. Można na jakiś czas likwidować chwasty w ogrodzie lub na polu, wyrywając je. Bardziej skuteczne jest jednak zasadzenie dobrych roślin, które nie pozostawiają miejsca dla chwastów. Podobnie bardzo skutecznie można zwalczyć pychę przez świadome życie według Ewangelii, przez ćwiczenie pokory w codziennych obowiązkach, przez regularnie przyjmowanie i ofiarowanie trudności zwykłego życia z miłości do Boga i do bliźnich. Pytania na pogłębienie. Czy pamiętam o tym, że moje życie może bardzo szybko przeminąć? Czy przygotowuję się systematycznie na ćwiczenie, na wieczność, która jest o wiele ważniejsza niż życie na tej ziemi? Czy myślę o tym, że w niebie nie ma miejsca na pychę i zarozumiałość? Czy walczę ze swoimi słabościami i wadami, nałogami i uzależnieniami przez świadome życie Ewangelią? Czy przyjmuję pomoc od ekspertów wiary, od świętych?